Okej. Nie wiem w sumie. Czemu wyrzuciłeś tą broń?
Dlaczego? Żeby przeciwnik jej nie podniósł.
Hmm. Ulta. Plecy. Oj, przeładowuję.
Z tym spajkiem, chodź z tym spajkiem!
No.
Spike leży na A. Został jeden wróg.
Jak się skitrała. Zwaliłem. Powiem ci, że wróciłem do korzeni. Że awatar trzy D. Muszę kogoś lepszego zrobić. I muszę dokończyć jeden awatar, który robię. Jadę dla kogoś.
Punkt meczowy.
Daj mi szpajka.
I punkt meczowy. Bardzo ładnie.
Daj szpajka.
Był ci spike.
No dobra.
Chociaż masz ulta, a ostatnio się z nim wywaliłeś.
No. Hmm. O, mam pomysł.
Hmm.
Został jeden wróg.
W sumie ostatnia runda, więc
O, defują.
to się nie pykło.
Atakujący wygrywają.
To się nie pykło. Dobra, ja kończę streamka. Ale grać możemy.